Hej, cześć.
Cieszę się.
Coś się... Uuu, shit! Tato, weź znowu nie wchodź we mnie. Nieważne, nie słyszeliście tego. Co to zrobi w ogóle? Aha, oj, teraz mogę tak zasuwać jeden po drugim. Co za obrażenia, pioruny wszędzie uderzają, prawo, lewo, kurwa, samochody przenoszą ładunek elektryczny. No to co, Brusik, dawaj, lecimy w zielonego. Uderzamy w zielone, jak co weekend w sobotę. Si, cyk, uderzenie powietrzne, chyba się to nie uda. O nie! Nie tak to miało wyglądać, kurwa. Spadłem w pizdu. Jasna, dobra. Zdolność grzmot. Kurwa tak, to moja stara ksywa jest. Nikt tak do mnie nigdy nie mówił, ale to moja stara ksywa. Sta się zawaliło, helikarier spadł, to na ludzi nie żyje. Słabiutkie to wydarzenie, no gorsze niż Dni Kapusty 2011.
Co?
Dobra, transferuj w takim razie. Oh shit, co się dzieje?
Co się dzieje?
Ty kurwa, komputer się jej transformuje, też mi się tak czasem zdarza, ale to dobrze robisz, trzeba od razu odpiąć zasilania. Oh shit!
Wiem, że coś znalazłam.
Buda się i zaczęła przenosić razem z monitorem do innej rzeczywistości, a ona... Ach, cholera jasna, znowu? Amerygą. Dobra, okej, fair. Muszę to jakoś podetrzeć. Podeprzeć.
Antoidy wypełniały tylko protokoły bezpieczeństwa.
Ja pierdolę, co się z nim stało?
Kradzież prywatnych danych to poważne przestępstwo.
I co tu robi Miranda z Mass Effecta?
Monika, odpuść.
Co tu się dzieje?
Kurwa, chyba po dniu A gościu zaczął oglądać Ricka i Mortiego i patrzcie, jak skończył.
Dokąd mnie zabierasz?
Każdy bohater posiada wewnątrz. Kamera przelatuje długo nad pustynnym kanionem. No kurwa, widzę! Po chuj mi to piszesz? Jakbym był ślepy, to napisów też bym nie przeczytał. Niewidomy, przepraszam. Interesował. Kolejne skrzynki do rozwalenia. Proszę, proszę, nanity. Takie randomowe, zamknięte w opuszczonej bazie w skrzynce nanity. Ludzie w obecnej chwili spekulują o niesamowitych możliwościach tych mikrorobocików, a te se kurwa w skrzyni leżą. O i bęc. Nadzwyczajne bohaterstwo to są dwa bumpery naraz i wtedy jestem taki pojebanie duży i kopię ich jak wkurwiona matka po wywiadówce. Banner naprawdę wygląda trochę jak taki młody programista Microsoftu przeniesiony w 2020 rok. No jak ojciec z córką, którą widuje dwa razy do roku, bo stracił prawa rodzicielskie i próbują się dogadać, ale nie do końca mogą, więc w ramach rozbicia lodu kupił jej napój. Typie, ja wiem, jak skakać po ścianach, ty nie ucz ślepego laskę obsługiwać. Co mu się kurwa stało? Co to za gaz? Chłopie! Co ty kurwa wciągasz marinuchanę? Co to ma znaczyć? FPS-y zdychają. Zamknij pizdę! Tak, powiedzcie mi jeszcze, że właśnie mi się gra wykraszowała. O <laughs> Boże, tyle emocji, tyle rzeczy naraz się działo, jeszcze mnie wyjebało do pulpitu, dlaczego? I tak...
A może w Polsce zawitamy na przykład, żeby znaleźć jakieś kurwa mega rzadkie próbki wódki, która syntetyzuje nam lek na inhumanizm. Kto wie, różne rzeczy mogły powstać w organizmach naszych rodaków, kiedy konsumują takie ilości alkoholu. Mu możliwość dostępu do bazy danych.
Funkcjonowanie bez natychmiastowego dostępu do wszystkich informacji w znanym wszechświecie jest dość nieprzyjemne.
No chłopie, a my tak musimy na co dzień, my tylko Google'a mamy, nie mamy łącza neuronowego. Ale to by było zajebiste coś. Myślisz po prostu na jakiś temat i to wiesz.
Dzięki temu
Kurwa, kto to jest ten po lewej? Jakaś postać z multiplayera Call of Duty z dodatkami kosmetycznymi za mikrotransakcje? <laughs> Widzieliście typa? No nie wiem, może jest taki w komiksach, ale wyglądał komicznie.
Dyrektor Fury. Znaczy, dyrektor Fury z S.H.I.E.L.D.
Melonik, wąsik, kurwa, wyciągnięty jak z Umbrella Academy.
Te protokoły, o których mówił.
Jakieś wirtualne środowisko treningowe. Będę mógł ssać pałę w kolejnym normalnie świecie. Pandemic. Dobra. Szmato makler. <laughs> Tivolda, dlaczego nie mówisz już makler? <laughs> Tak, to jest po prostu niezmienne. Palamy komputer. O kurwa. O, widok trzech monitorów idealnie ułożonych obok siebie zmienia człowieka. <laughs> Się stanowi Kamala Khan wygina łapę i daje ci w papę. <laughs> A jak wszyscy wiedzą, kurwa, każdy z tych przeciwników chce w papę. Ja myślałem, że ja wyjdę z tej niewidki w momencie, w którym go uderzę, ale nie, ja go po prostu napierdalałem, a on myślał, że go, nie wiem, bije krakowski smog.
Miałam nadzieję na większe wyzwanie.
Powietrze tak zanieczyszczone, że po prostu mu spuszcza w pierdol. To było szalone. Wtedy ludzie by zwrócili uwagę na problemy z zanieczyszczeniem powietrza. Jeżeli autentycznie po prostu spuszczałoby im w pierdol. Nagle się kurwa... O, o! I wtedy myślisz sobie, kurwa, może jednak powinienem przestać palić śmieci w piecu. Jeżeli mam się teraz jeszcze trochę wdową pobawić, a może raczej z nią pobawić, yeah boy. O, hehe, seks ruchanie 69. Będę z wami kompletnie szczery, to jest najchujowsze przesłuchanie, jakie widziałem.
Muszę działać. Znajdźmy laboratorium.
Zadał jej jedno pytanie, nie chciała mu powiedzieć, więc
Czujniki wykrywają jednostki.
Tarleton przyszedł po pomocnictwo.
strzelił focha i
Nat, Quinjet.
Czytasz mi w myślach.
wyszedł.
Idziesz ze mną.
Szybciej, Kamala, nie mamy czasu do stracenia, rozpierdalają nam kurwa serwer Minecrafta! Tego promienia używać. Atak serca! <laughs> Co? Kurwa, Tony, to jak masz atak serca, to ja nie wiem, czy <laughs> nie powinieneś się, nie wiem, do lekarza zgłosić, kurwa, czy coś? <laughs>
Przepustka zaakceptowana, doktor Belowa. Zapraszam na pokład.
Jaki kurwa doktor Belowa? Ja jestem Mr.
To jedna z moich starych tożsamości.
Lova Lova. Uuu, yeah, Mr. Bombastic, call me fantastic.
Okej. Cóż, no, wydaje mi się, że pozwala Tonemu transformować się w Ironmana dokładnie na takiej zasadzie, jak robią to czarodziejki z Księżyca. W otoczeniu animowej muzyki, śpiewu delfinów i wychwalań małych dzieci. No, można by też tam dorzucić jakąś stepsister, która próbuje nas wyrwać. W ogóle wydaje mi się, czy używając cząsteczek Pyma można po prostu zrobić dojebaną wersję czegokolwiek, potem ciapnąć cząsteczkami i nagle bum, mamy zminiaturyzowaną wersję tego. Na przykład robicie jakiś dojebany statek kosmiczny, pyk, zminiaturyzowana wersja. Miniaturyzowanie ludzi, miniaturyzowanie reaktorów, kurwa, całych elektrowni jądrowych. Nawet, kurwa, można by zminiaturyzować wasze stare. 30 machów! 30 machów to nawet największego z Jarusa, kurwa, położy. Jakim cudem palisz się w kosmosie, kurwa? Uuu. A, A. Cały czas odgłosy, które wydawał, to była mniej więcej <laughs> jakaś wersja tego. Co się jej stanie? Kurwa, takie wielkie balony będzie miała, większe od niej. Ale ma, kurwa, dojebaną płytę indukcyjną na klacie. Kurwa, drony. Dron plagi. Weź spierdalaj. Jak nie w Sea of Thieves, to w Avengersach będziesz mnie męczył. Co, plaga? Jak możesz? Kierowanym wyborcą niedawno kupił pastelową farbę do włosów. To jest w ogóle jakby taki śmieszek dla nas do poczytania, ale ciekaw jestem, jak dużo danych faktycznie w dzisiejszych czasach na nas mają. Bierzemy typa. Timur Ahmadi. Timur. <laughs> Timur, kurwa, Timur.
Brilliant! I'm not ready to go to Parkville yet. Let's get to it.
Brilliant! Teraz zniszczymy złą opresję, jaka rządzi naszym miastem. Młodzieńcze! Tylko potrącił totalnie prąd. Dobra, kto tutaj w ogóle wygląda ciekawie? O ja pierdolę, typie! Wyglądasz jak Michael Jackson przebrany na Halloween. W wersji psychopatyczny morderca, który w weekendy lubi sobie dorwać nastolatka w lesie. Ten pięściarz też wygląda na takiego, no takiego kurwa enigmę, który po prostu na którymś streamie przegiął i postanowił nie tylko zafarbować włosy, ale też je zgolić i jest taki, <laughs> wiecie, łotrzyk z tą podklasą Barda. Mam wrażenie, że mężczyźni i to na dodatek wąsaci są po prostu przeze mnie tutaj niedopieszczeni w Watch Dogs Legion. Dlatego zajmijmy się nim. Jest tymczasowo zajęta. No widzę, że jest zajęta. <laughs> Jest na kolanach na ulicy, męczona przez kogoś z Albionu. Tutaj jakiś alarm generalnie napierdala? Nie brzmi to najlepiej. Mam nadzieję, że nie jest to alarm mną spowodowany, ani że nie jest to tak zajebiście głośny alarm w Krakowie. Tylko ja go tutaj po prostu słyszę.
Nie, dobra, to w grze autentycznie zacząłem się bać przez chwilę. Chuj wie, czy teraz nagle, nie wiem, wojska nie wyjadą na ulicę, żeby zabronić nam robić zakupy, kurwa, spożywcze w sklepach. Albo wychodzić z psem na spacer.
Fit right in.
Brilliant. I'm not ready to go to pasture yet. Let's get to it.
That's what I'm talking about.
Jo, jaki ona ma głos! Nie, ona nie jest aż tak stara. Boże, <laughs> kim ty jesteś? Biografia, wiek 54 lata. Ale ma taki głos, jakby już hakowała od najmłodszych lat, kurwa. Komputery to ona składała, zanim istniały nawet. Nie. Jakie jeszcze niebezpieczeństwa czyhają na mnie wewnątrz komputera?
O kurwa, co ja dojebałem? W Chryste Najwyższy!
Dobra, ostrożnie i dokładnie, tak samo jak z montażem radiatora na procesorze.
Panie w niebiosach!
Przemyśleć każdy krok, niczego nie zostawić przypadkowi, pamiętać o wszystkim.
Wiesz, czego kurwa nie zrobiłem?
Zwracać uwagę na najmniejsze szczegóły, tak samo jak kiedy składałem tamten pamiętny komputer.
Nie zdjąłem folii z radiatora! <laughs> Kurwa.
Bloody hell. All right.
Bloody hell!
Chuh. Bitch so rich, she built a house in a house. Gluttony all the way.
<laughs> Bitch so rich, she built a house in the house. Jezus. Tutaj. <laughs> Najwyższej jakości reprezentant męskiego gatunku człowieka. Szybko poszło, muszę przyznać. Ja wiedziałem, że czar Janusza jest nie do odparcia, ale że aż tak? Kobieta właściwie zaczęła mnie podrywać, zanim ja zacząłem podrywać ją. Podrywać, to mało powiedziane. Najpierw przeleciała mnie wzrokiem, a potem...
Oh my. Didn't know you could do that.
<laughs> Janusz, ty jebako!
What other
Dawaj.
I'm not asking.
Bo ciebie też przerucham.
All right.
A co ja właśnie zrobiłem? Dlaczego nie mogę się ruszyć? Nie! Nie mówcie mi, że zablokowałem się w budynku. Kurwa, proszę. Sobie porwali. Który to jest? Drużyna. O nie! Janusza porwali! <laughs> Dlaczego
God's sake.
I'm reconstructing their CTOS data now.
Janusza? Ty no wylaz stamtąd. Jezus Maria, jeszcze ma jakiś pojebany kurwa pancerz, naprawdę? O super, ale to wydaje mi się, że mój karabin powinien skutecznie sobie chyba z nim poradzić, nie? O wow.
It's time to end this.
<laughs> Dobre. Potężny szef Albionu. Masny. <laughs> Przedśmiertne żełżenie.
I'm impressed.
Think your little
Ja to wiedziałem, że wszystko inne niż mój ukochany Golf w dieslu to w ogóle kurwa nie ma sensu żadnego. Samo jeżdżące są... Kurwa, nikt nie poprowadzi tak dobrze jak ja. Syna uczę od 2 lat, jak się jeździ. No co prawda u nas tam w Kaliszowej, na wiejskich drogach, ale kurwa to nieważne. Nauczy się chłopak, to będzie dobrze jeździł.
Plan made me a little wet. I'm not gonna lie.
Co?
But how does pure chaos fix a single thing?
Co?
Let me ask, how many have you killed since DedSec restarted?
Uj, nieważne.
See? Tiny tweak in your philosophy and we're on the same page.
Two.
Thank you. And I'm sorry I said I shagged your mums earlier. I just thought insulting you would make this easier.
Ty no, gościu chyba normalnie na lifiku jest oparty, jak tak chce chędożyć nasze matki. Spierdalaj lifi. A na razie dziękuję wam za oglądanie, moi drodzy. Mam nadzieję, że odcinek się wam podobał. Jeżeli tak, to nie zapomnijcie zostawić lajka. Ja uciekam. Pa, pa. O!